Cześć, siemano, Dawdor, witam was w 12 odcinku z For Honor. Zaczynamy ostatnią misję w fabule Wikingów. 12 odcinek ogólny. Wielki najazd, czyli koniec tego całej całości. Po 6 misji jest na frakcję, także mi się wydaje, że to będzie ostatni odcinek. Raczej. Chociaż ta gra lubi mnie zadziwiać, nie wiem, już nie pamiętam w ogóle tych misji. Kiedyś przechodziłem. Okej. No i co jeszcze miałem?
3 days we fought on that bridge.
Okej, walczyli na moście 3 dni.
Behind that bridge lay a whole city full of plunder. And if we failed now, we would leave with nothing to show for it.
Znam tą mapę z online'a, więc no, pamiętam ją bardzo dobrze.
One more push would do it.
I pamiętam chyba tą misję wreszcie, przypomniało mi się.
The city will be ours!
Okej. Teraz to będzie ciężka misja, bo musimy się przepychać znowu. Przez tych zasrańców. I ten czemu wszystko blokuje? Jak to jest zrobione w tej grze, że on blokuje ze wszystkich stron nagle wszystko. Patrzcie, patrzcie go. Sam na 20 i nie ginie, no. Okej, mamy jakiś tam perk. Ziomeczka mamy. Nie pamiętam już. Chwila, to chyba tak był. Nie. Wow. Dobra. Poszedł.
Take the bridge!
Tych małych trzeba porozpychać. Tam gruby się modli chyba, z tego co widzę. Z daleka tam, o. Kurde, ale...
Can't wait to get into that city.
Nie, dobra, może odpalmy sobie ten perk, żeby nasi sojusznicy byli lepsi. Dobra. Dawajcie, dawajcie, trzeba ich nawalać. Z tego co widzę, to tutaj na razie nie ma jakichś przeciwników, więc... Nie ma przeciwników. O, teraz jest... Chodziło mi o tych większych przeciwników, nie tych małych, dobra. Tego by się przydało zabić w ogóle. No ale... Nie chcę zginąć, dobra. Udało się. Mamy to.
No retreat!
Ci tam się biją w ogóle. Z daleka.
Push them back!
Może na tego grubego się wbije, co? Przecież mi te małe nie pozwalają. Ała, ała, ała.
Z tym grubym może być zawsze problem, on bardzo wkurzający jest. No dawaj, gruby. Wow, dobra, nie, to był zły pomysł jednak. Ale gruby już jest pijany, nie wie, o co chodzi w ogóle. Ale jeszcze się broni, no. Jezu, jego ataki w cholerę zadają i ma jeszcze dużo HP, no to jest przesrane. Nie, ja tu zginę zaraz, patrzcie. Muszę chyba... Dobra, taktycznie go zabić. Tak mało HP mi się odnawia, strasznie mało HP mi się odnawia.
I needed to clear those archers myself.
Okej, musimy wyczyścić łuczników. Brudne łuki chyba mają.
Stay down!
Oj, oj, oj. Znowu te szybkie gnojki. Jakich nienawidzę, Boże. Nie mogę nawet... Co jest? Ja się ślizgam po tej górze, czy co? Dobra, nie mogę kombosa zrobić. Nieważne. Okay, mamy łuczników, więc... Wow. Przestańcie mi bić, nie! Gnoje. Ile na tym HP straciłem w ogóle? Ja jestem beznadziejny w tą grę. Chcę już skończyć tą serię, bo tak. Znaczy jeszcze trochę mi zostało, ale już jesteśmy na półmetku w sumie. Dobra. Staminy nie ma, ale trzeba go zabić, bo szybciej przejmiemy cel. Okej.
The gate was in sight. Crush them!
Doskoczyłem do niego, Jezus. Nie wiedziałem, że doskoczę. Ale dobra, doskoczyłem. Jeszcze, nie wiem, jakimś asasinie to znaczy to było. Okej, jesteśmy chyba już na tej ostatniej fazie tego mostu zasranego, ale już widzę, że posiłki idą. Coraz więcej ich się tu robi.
We come so far.
O, jest ten. Dobra. Odpalamy. Pomóż mi z tym grubym, bo ziomeczka stwierdził, że nie będzie mi pomagać z tym grubym, bo nie, czemu, po co, komu to potrzebne. Gruby ma chyba odpalenie się, co? No, nie zdążył się odpalić, na szczęście.
Dobra. Czekajcie, tam jeszcze była chyba furia do zebrania, mogę sobie ją zebrać w sumie, na wszelki wypadek.
We have them!
Okej. Czekajcie, bo to zaraz się robi... Jak on tam przelazł? Ej, oszust. Się już z nią bije wcześniej, jak już wszedł. Czekajcie, tak chcę przejść, już tam pomóc im. O, ale nie mnie. Okej. Czy jeszcze coś będzie?
You must keep pushing them back!
Trzeba będzie przejść przez tą bramę chyba, co? Jeszcze dalszy most będzie? Tak mi się wydaje, że będzie dalej most.
This is no gate. It's more like a door.
Okej. Skubany.
It's not a bad idea. You might live.
Co się dzieje? Co się stało? Halo?
The All-Father's favor is a fickle thing. Impress him with your audacity, and he will see you through to victory.
Okej. Jakiś elitarny oddział leci chyba, co?
But let audacity grow into overconfidence, and he will deliver you to your enemies.
Idzie hardkorek. Mistrz wioski. Będzie zadyma, dobra, lecimy z nim. Nasz żul spod wioski wygląda przy nim jak naprawdę żul.
It was a great raid!
Valhalla, warrior!
Dobra, zacznie się rozpiernić teraz, co? Ja w ogóle tam pijany w drugą stronę biegnę. Generał Townsend, dobra, trzeba pokonać go. Lecimy na niego. Dawaj, gościu. O ty śmietniku głupi, zostaw mnie! Chwila, to nie jest klon. Kurczę. A to są cienie, dobra, walczę z cieniem teraz. O, zajebisty cień, nie? Super. Z cieniem przegrywam, nie? No to jest ten... Dobra. Tam jest ten generał, śmietnik.
No to jest nie fair, jaka... Kurczę, ja się na niego wywalę chyba, tak się przeczuwam. No.
You send puppets to fight me?
No dawaj, dawaj, chodź cień, chodź. No nie mogę tego cienia nawet dorwać. Nie możesz już generale, dobra. Ale generał... Nie, to jest cień, no gdzie jest generał? Gdzie jest niby generał, jak to jest cień? Myślałem, że ten generał już jest. Nie rozumiem tego, okej. Wydupiaj, gościu. Generał zdupił. Pierdziele. Pomóżcie mi moi, bo ja HP tracę, tak nie może być. Dobra. Generał postanowił zdupić, no to nieźle. Jak ja nie mogłem go obić w ogóle? Generał to jest ciota, a nie. Chodź.
My people will be remembered!
I will enjoy this.
No, dawaj. Ten co odwala jakiś fikumiku mada. Jezu, się wystraszyłem. Jakieś kombosy mi tu wali, chłop.
Your people are defeated. Give up.
Nie ma żadnych kombosów robienia. Odpuść. Nie, przestań. Przestań. Nie no. Czekamy na heala może, bo to jest zły pomysł się z nim tak nawalać na low HP. Ale on robi jakiś fikumiku, ja nie wiem w ogóle skąd on... Nie, no ja się tutaj... Sorry, jestem zbyt noob, żeby go pokonać w ogóle.
You are strong.
Nie no, chyba trzeba go szybkimi atakami, nie wiem, nie mam pomysłu. Też musimy czekać raczej na ten...
I will bring you down!
Na heala, bo... No i patrzcie, kurde, dałem blok na górę. Nie chcę kręcić tym śmigłem, walić go. Się schowam jak ciota. Nie no, trzeba go chyba szybkimi atakami wykończyć, bo przecież... Przecież nie no, ja nic mu nie mogę zrobić w tym momencie. W cholerę jest szybki. Przestań, dobra, idź się tam kręcę tym śmigłem i mnie zostaw w spokoju.
You cannot win here, Raider.
No nie no. Tymi wolnymi to ja go nawet obić nie mogę, patrzcie co on mi robi w ogóle.
Oj, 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 oj.
No.
No, dawaj teraz, cwaniaku.
This is your last day!
Uff, punkt kontrolny, Jezu. Znowu zdupił. Gnój. Ciężka walka, bo chyba najcięższa. No i sam zostałeś, gościu. I idę cię rozwalić. Wow! To nie jest sam został. Skąd te strzały? Z niebios chyba.
You
Wow, uciekajcie! Nie no.
Now I will be fast enough to deal with you.
O, generał jest łysy. No to nieźle. Jezus! Generale, jesteś śmietnikiem najgorszym. Ale teraz tak szybko zaczął nadupiać. Jak szybko mu się w ogóle stamina odnawia. Gonga dostałem na łeb.
Keep running!
To jest zły pomysł się z nim tutaj tłuc na razie. Puść mnie, proszę cię, <laughs> nie mogę z tobą.
I must defeat you!
Fu, jeszcze go zrzuciłem, ale piękne wykończenie. Zrzuciłem go i gra tego... Nadzwyczajne. Gin ty śmietniku, ale mnie zdenerwował ten chłop. Już go wcześniej zepchałem, to jest... Uff. Ciężka walka była. Jest zwycięstwo. Koniec misji chyba. Raczej, nie inaczej. Z tego co mi się wydaje, koniec, co? O, cieszą się bardzo fajnie, bardzo fajnie. Tak, idź tam już. Prawie żeś przegrał, ale... Co, otworzy tą bramę? Chyba otworzy.
No, to nasz, wiedziałem, wiedziałem. Bo pewne, dobra.
Gates open.
Gates open.
We had done it. Beyond those gates, riches, spoils, plunder.
Typowi wikingowie mają hajs, mają wszystko teraz.
The great raid of the war-born clans would become legend.
O, to już są rycerze oczywiście. Apollyon, okej. To trochę byłoby z tego odcinka. 5 lat wcześniej jest, okej, jeszcze jakaś fabuła jest, dobra. Wyjrzyjmy.
If the commanders of the Iron Legions knew about that!
Now we can speak freely.
Okej.
Well, that's a relief.
We're all your humble servants, Master.
So, what is the real plan?
War.
Okej.
The natural state of our species. Yet these monsters flee from it. They're cowards. We must be brave for them.
We cannot hope to trigger war everywhere.
We can. If we recruit our enemies to the cause.
No i wszystko się wyjaśniło, to był plan Apollyon, żeby te ci wikingowie tam dotarli. Więc wszystko było ustawione. Dzięki za oglądanie tego ostatniego odcinka, chyba że w ogóle sprawdźmy, że to jest na poziomie normalnym, bla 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 bla. Dobra, jakieś nagroda za misję, to nas nie interesuje. Subcio, subcio. Zobaczmy, czy teraz będzie... Chyba ostatnia misja to była, tak mi się wydaje, no na pewno. Zobaczmy jeszcze. Tak, już więcej misji nie ma, więc jest... Trzeci rozdział, samuraje. 3-1 obowiązek. To już w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w następnym odcinku z pierwszego odcinka Samurajów. No i to na tyle, mówił do was Dawdor, yo, yo, sieman.